Cześć wam wszystkim. Udało nam się naprawdę ogromnym trudem. Dziękujemy tutaj serdecznie koledze, który nas poratował kamerą i możemy nagrać dla was szybki pitwalk na sam koniec zawodów. No niestety, ale ważne, że przynajmniej coś nagramy, niż żebyśmy tego nie zrobili. Także słuchajcie, druga eliminacja Mistrzostw Polski. RC Klub Poznań zrobił niesamowitą robotę. Naprawdę chłopaki stanęli w wysokości zadania. Tor jest przygotowany genialnie. Glina jest chyba najwyższej czystości na razie, na jakiej jeździliśmy. Zero pyłu przez całe zawody. Naprawdę piękna, piękna robota. Jeszcze tutaj grill się pali. Pewnie jeszcze coś zjemy na koniec. Damian niestety nie wszedł do finału, odpadł w półfinale. Parę słów, Damian, i złapiemy największego nieszczęściarza Iwa Czarneckiego. Damianku, parę słów, jak wyjazd, jak zawody.
Wyjazd jak najbardziej genialny, to naprawdę zrobiony bardzo dobrze. Tutaj nie można się do niczego przyczepić. No mi się akurat nie udało, bo dojechałem szósty w półfinale, więc no ciutek zabrakło, ale ubaw z jazdy i cała przyjemność to naprawdę na najwyższym poziomie, warto było przyjechać tutaj mimo wszystko.
Super, dzięki serdeczne. Piąteczka, chodźcie, jeszcze złapiemy Bartka. Tutaj Bartek wygrał dwie klasy, wygrał klasę elektryk, wygrał klasę spalinową, praktycznie 100 okrążeń zrobiłeś, 99 okrążeń, zabrakło dosłownie kilku sekund. Jeszcze raz gratulacje, jak Ci się podobał tor i którym modelem dzisiaj lepiej jeździ?
Dziękuję. Modele są dwa znakomite, a tor był genialny, było dużo przyczepności, czyli inaczej gripu. <laughs>
Czyli dobrze, to tor dobrze przygotowany, dzięki serdeczne.
Tak.
Jeszcze raz gratulacje, Bartku. Tutaj jeszcze chciałem Iwa Czarneckiego i chciałem złapać tutaj, jest sprawca tutaj głównego zamieszania. Udało nam się złapać kamerkę, także będziemy mieli szybciutki materiał. Szkoda, że na koniec. Tomeczku, ogromne gratulacje, tor przygotowaliście rewelacyjnie. Opowiedz trochę o waszych staraniach, kto tutaj pomagał i ile osób jakby przyczyniło się na to, że macie ten efekt na torze, a my mamy przyjemność po nim jeździć.
No witam, słuchajcie, no przyczyniło się nasz klub, po prostu członkowie naszego klubu, RC Klub Poznań, tak, Maciej Nowak, Krzysztof Simanowicz, Dejan Wośniakowicz, Tomek Kuliński, no to takie główne osoby, które nam tutaj pomagały w przygotowaniu tego toru.
RC Klub Poznań, tak?
No, pracę włożyliśmy w zeszłym tygodniu, zaczęliśmy <clears throat> codziennie po prostu tutaj ubijać, utwardzać, polewać wodą, żeby uzyskać to co teraz.
Świetny efekt. Świetny.
Cieszę się, o to nam chodziło, o to nam właśnie chodziło.
Tak jest. Słuchaj, gratuluję wam jeszcze raz. Piąteczka. Lecimy, złapiemy jeszcze parę osób, zanim się spakują. Także słuchajcie, chodźcie jeszcze tutaj. Tutaj jeszcze byśmy złapali. Chciałbym Iwa Czarneckiego złapać. No na razie nie ma, jeszcze tak, czyli musimy tak, odwiedzić sklep Mati Racing, spytać się Matiego, co tam, jak tam z jego strony. Stawiał tylko na jeden model. Mati Racing, Mati, Odpadłeś w finale, napęd się rozwalił.
Zdarza się.
No ale jak ogólnie wrażenia, jak tor od twojej strony?
Świetna impreza, naprawdę chłopaki z Poznania, ja to już bardzo, bardzo zaskoczyli nas niesamowicie, przygotowali tor na naprawdę europejskim poziomie, jest ubity, jest piękna glina, takiej naprawdę nawet w Stanach mogą pozazdrościć, bo nie ma.
Zaskoczyli nas, nie? Czyściutko. No, pozazdrościć.
Naprawdę świetna impreza, było bardzo sprawnie, pozytywnie, wszystkie zmiany nam zrealizowali, co chcieliśmy, jak chcieliśmy tam przełożyć treningi, coś na najwyższym poziomie, tak jak być powinno na Mistrzostwach Polski.
Od twojej strony twój start.
Ja jestem bardzo zadowolony, start był świetny, wszystkie biegi szły dobrze, z dwójeczki w finale, tam na początku drobne błędy, później już było ok, ale no to sprzęt, to się zdarza, no gdzieś tam się trochę zużył, gdzieś tam wałek pękł po prostu na lądowaniu, nawet nie po błędzie, ale gdzieś tam na lądowaniu pękł.
Szkoda właśnie, no.
Tyle, no to jest właśnie finał 45 minut spalin, nie dość, że trzeba być szybkim, to jeszcze sprzęt musi dojechać i to jest cały tego urok.
Tak jest. Mati Racing, Mateusz Dudzic, piąteczka.
Dzięki, piąteczka.
Do zobaczenia. Słuchajcie, jeszcze o Michała Tronowskiego byśmy złapali. Michałku, jak tam od twojej strony zawody oceniłbyś? W zasadzie tak zwany home track.
No cóż, na home trucku pierwszy raz od zbudowania tej nowej konfiguracji jechałem. Tor perfekcyjnie przygotowany, nic się nie działo. Nie rozlatywał się, prawie blue groove się zrobił.
Tak, piękna rzecz, naprawdę.
Piękna rzecz.
Aż piszczał trochę, no.
No, przyjechałem drugi, pojechałem wszystko, co potrafiłem. Dzisiaj Rafał naprawdę perfekcja pojechał, gratuluję mu, bo zrobił tak wielki postęp, że naprawdę mogę mu pałeczkę niedługo tak przekazać, żeby dalej dobrze dzierżył tą rolę lidera w Tragusach.
Właśnie, złapiemy jeszcze Rafała, Tomka, no. Przekazać. Kontynuował klasę, tak jest.
Ale nie, jeszcze mu nie oddam jej.
Zobaczymy. Jeszcze się sezon nie skończył.
Tak.
Dziękujemy ci serdecznie.
Dziękuję, cześć, pozdrawiam.
Piąteczka. Złapmy Rafała. Tutaj mamy... Rafał, chodź do nas na chwilę. Rafałku, wygrałeś Tragusy, pochwałę od trony dostałeś. Chodź do nas i powiedz, jak zawody od twojej strony.
O kurczę, powiem Ci, Owieczko, że byłem bardzo zaskoczony tempem wczoraj. W ogóle myślałem, że nie będę miał szans z chłopakami. Tak Tomek cisnął, naprawdę niesamowite tempo narzucili. Michał też nie odstępował z tym swoim szalonym silnikiem na prostej, gdzie słyszysz ćwierki już tylko. Ale okazało się, że równa jazda, powtarzalna jazda, delikatnie wolniejsza jazda może wygrać jednak. Nie popełniałem błędów i udało mi się wygrać z chłopakami. Miałem też chwilę spiny na podejście przy tankowaniu, ale wszystko się udało i dojechałem pierwszy, więc jestem super zadowolony.
Udało się.
Mati Racing Maxima, zwycięstwo, polecam.
Dzięki serdeczne, piąteczka. Tomek Gadnicki, ciebie też dawno nie widzieliśmy. Powiedziałbyś jeszcze parę słów od twojej strony, bo w Tragusach, czekaj, się muszę z tego wyplątać, W Tragusach o dziwo nie za ciekawie ci poszło. Ja się spodziewałem, jak siedziałem na serwisie, że będziesz lepiej jechał. Natomiast w Bagusach bardzo ładnie to wyglądało. W Bagusy widać, że to jest twoja klasa i radzisz sobie w niej naprawdę dobrze. Dawno nie startowałeś, jak zawody od twojej strony?
Ja jestem bardzo zadowolony z tego weekendu, szczególnie, że się świetnie bawiłem i mogłem wreszcie ruszyć swoje zabawki, które jakiś czas leżały już na półce i tylko mogłem się na nie patrzeć.
Nareszcie, no.
Tak, także no, zawody były świetne, tor świetnie przygotowany, wszystko było naprawdę fajnie, mi się podobało. Przede wszystkim spędziłem dużo czasu ze swoimi znajomymi, których rzadko widuję.
Nie no, piękna rzecz tutaj, no, tego brakowało.
No, także, no i co, no, powalczyliśmy w finale, było dosyć ciężko, bo Bartek Zalewski, naprawdę jego poziom wzrósł niesamowicie, facet rośnie i tak, jest świetny.
Świetny jest, no.
Teraz w tym roku zaczął jeździć w spalinówkach, więc naprawdę jest dużą konkurencją dla całej reszty, ponieważ no, wygrywa. Więc każdy stara się teraz go dogonić. No, mieliśmy potyczkę z Donatem. Pod koniec było dosyć mocne ciśnienie, bo ja też podganiałem ostro, popełniłem parę błędów, troszeczkę mnie poniosło.
Mhm. Tak jest.
I co było, to było widać, dostałem za to karę, <laughs> więc jest dobrze, bo finalnie skończyłem trzeci, w Tragusach też, tak,
Finalnie, który skończyłeś? Czyli pudło, jest podium Mistrzostwa Polski. Ty w Szczecinie nie byłeś na pierwszej rundzie.
tak, nie byłem.
Zamierzasz jeździć resztę Mistrzostw Polski?
Przyszłe niestety nie mogę, ponieważ no, praca jednak nie pozwoli mi na to, natomiast może kolejne zawody się uda już zorganizować.
Mhm. Do Wolsztyna chyba kolejny. Wolsztyn to jest niedaleko raczej, no.
Wolsztyn, no, przygotuję teraz troszkę inaczej zabawki już, żeby to jeździło inaczej. Przede wszystkim w Tragusie, żeby silnik był troszkę lepszej jakości już, bo <laughs> hałasował dosyć mocno, ale w sumie dzisiaj to było tak dla fanu tym Tragusem, także fajnie, że klasa wróciła i możemy się wspólnie bawić.
I co? I do przodu. Piąteczka, dzięki serdeczne.
Tak jest. Dziękuję.
Słuchajcie, jeszcze przejdziemy tylko, ja wam pokażę, jak tor wygląda. Będziemy kończyć, bo tutaj kolega też ma ograniczoną pojemność na karcie i mamy nadzieję, że to się wszystko uda. Dobra, nie widzę Olka, jeszcze Olka, największy nieszczęściarz. Trzecie zawody, trzecia awaria, ale nie poddają się, tempo jest niesamowite. Tutaj coś Olku, z włosów ci chyba spadło, tutaj mi się wydaje.
To nie nasze.
<laughs> Poziom rewelacyjny, brakuje jeszcze tylko tego milimetra, żeby się udało do końca, nie?
Brakuje tego, żeby dojechać w końcu.
Tak, tak, ale...
Ale i tak jesteśmy lepsi, bo ostatnio nie udało nam się wziąć udziału w półfinałach. Teraz półfinały z trzeciego miejsca ukończone.
Ale tam od razu Iwa przepuszczałem, bo ja jechałem akurat z drugiej, ale...
<laughs> Natomiast no, finał A, start z trzeciej pozycji, pierwszy finał na drugiej. W drugim finale wszystko wskazywało na to, że będzie dobrze, jechał na drugiej, walczył prawie że o pierwszą.
Batelka była, no.
Natomiast no cóż, uszkodzenie mechaniczne, mocowanie
Amortyzatora chyba na dole, no.
amortyzatora. Rozerwało, wbiło się w koło, w związku z tym zablokowało koło.
No i tyle.
Koniec, koniec. No, kolejny raz, jakby to być nieukończony finał bez podium.
Ale podoba nam się charyzma, podoba nam się podejście wasze.
Ale best był rewelacyjny, bo 25,2 to już jest dobrze.
Bardzo szybko, no, to jest bardzo szybko.
Także no, mamy nadzieję, że w końcu trochę odwróci się nam to zła passa i w końcu będą podesty.
Będą podesty, piąteczka, dzięki serdeczne.
My dziękujemy.
Słuchajcie, chodźcie jeszcze, przejdziemy się tak na szybko. Pokażę wam jeszcze, jak wygląda fragment toru, jak wygląda tor. No i co? No i będziemy kończyć. Także co mogę powiedzieć? Od mojej strony zawody tutaj naprawdę rewelacja, fajna ekipa, fajne wieczorki modelarskie tutaj spędziliśmy. Myślę, że koło 18 stąd pewnie wyjedziemy z Damianem, mamy kupę rzeczy do złożenia. I co? Tutaj już się podium szykuje, tam Dejan przygotowuje puchary, przygotowuje wszystko na rozdanie. A ja wam tutaj teraz pokażę kilka rzeczy, jeśli chodzi o glinę. Zobaczcie, to jest czysta glina, która jest tutaj. Ona jest bardzo trudna w utrzymaniu. Może przejdziemy tutaj na ten zakręt, żeby wam jeszcze pokazać parę takich rzeczy. To praktycznie się nie sypie, zobaczcie. Zobaczcie. Piękna rzecz, piękna rzecz. Bardzo fajnie, naprawdę rewelacyjnie tor przygotowany, a już zejście z prostej jest po prostu naprawdę rewelacyjne. Także słuchajcie, z tego miejsca chciałem wam serdecznie podziękować. Serdecznie chciałem podziękować koledze, którego tutaj oczywiście imię, nazwisko zobaczycie w podziękowaniach u nas w filmie. Ja wam z tej strony serdecznie dziękuję. Druga eliminacja, druga runda Mistrzostw Polski, RC Klub Poznań. Naprawdę zawody na bardzo dobrym poziomie, tor na bardzo dobrym poziomie. Dzięki serdeczne, cześć wam, hej.
Tutaj proszę puścić wicelidera. Dziękuję, dziękuję. Bardzo ładne zachowanie. Zalewski Bartosz wychodzi na prostą.